Cześć, z tej strony Cibor i witajcie po raz pierwszy na moim kanale.
Co ja się będę. Q1, Q2 to na spokojnie.
Strasznie dziwnie się czuję nagrywając to, ale w sumie to od zawsze chciałem to robić i w końcu jest dobry moment, żeby zacząć to robić.
Q3 coś będzie trzeba się napocić i postarać. A potem wyścig z klientą. Zobaczymy. Lekki stresik jest, bo liczę na dobry wynik. Fajnie, że w Red Bullu jadę.
I dziś chciałbym Was zabrać na podsumowanie mojego ligowego wyścigu w Bahrajnie w lidze DTS F1 Polish Esports League.
I Jezu, jaki tam ruch się zrobił. Q1 będzie ruch, dlatego mówię, jedno szybkie okrążenie i mam nadzieję zbijamy do garażu i czekamy na Q2.
Ścigaliśmy się w niedzielę, dzisiaj mamy poniedziałek. Tutaj wyjeżdżamy na pierwsze okrążenie w Q1.
Trzeba dogrzać opony, bo patrzcie, jakie one są zimne.
No i z racji, że to pierwszy film na moim kanale, no to niech to okrążenie wyjazdowe będzie małym wprowadzeniem.
A optymalna temperatura to od 80 stopni się zaczyna.
Jestem Bartek i od zawsze chciałem nagrywać na YouTube'a. I właściwie dlaczego by nie spróbować, dlatego teraz próbuję.
A takie temperatura wyścigowa to jest około 90.
W końcu mam dobry sprzęt i coś, co mogę pokazać.
Byleby 103 102 nie przekroczyć, bo potem to już
Także próbuję. Oczywiście jeśli macie jakieś rady, spostrzeżenia, co mogę robić lepiej, napiszcie to w komentarzach, ja będę naprawdę bardzo wdzięczny za wszelkie rady i tak dalej.
tak łatwo obrócić samochód.
Tylko niech to proszę będzie konstruktywny komentarz, z którego będę mógł coś wyciągnąć.
Powiedzcie, czy jakość obrazu jest git, czy dźwięk jest git, bo przestawiłem encoder w OBS-ie z procesora na kartę, także można powiedzieć, że przez kartę streamuję w tym momencie.
Tak, jak widać, jeżdżę w Red Bullu. Jest to, tak jak już wspominałem, Q1.
I zobaczymy, czy będzie lepiej.
Będziemy rozpoczynać pierwsze okrążenie w Bahrajnie.
Karta dla przypomnienia to git, dobra. Karta dla przypomnienia to RTX 360, a procesor to piątka 11 geny.
No i na początek także powinienem wam powiedzieć, jakich asyst używać. No jak już możecie zauważyć, linia wyścigowa, której bardzo nie lubię, ale nie umiem po prostu bez niej jeździć. Także dlatego ja z nią jeżdżę.
Zaczynamy okrążenie.
Obiecuję wam, że dajcie mi chwilę i ja będę jeździł bez niej, bo wiem, że wtedy będę szybszy. No i to będzie ciekawsze do oglądania, tylko potrzebuję czasu.
Hop, Alpine tam wyjeżdża, byle mnie puścił gość.
Co do trakcji, to ona jest na medium, ABS jest włączony, skrzynia biegów jest manualna. Rozpoczynamy już okrążenie pomiarowe, hamujemy tutaj mocno do zakrętu numer 1.
Dobra, dzięki.
Po chwili tutaj trzeba uważać na wyjściu i już jedziemy przez zakręt numer 2 i wychodzimy na kolejną prostą z DRS-em.
O, rzuciło tutaj.
I tutaj teraz dohamowanie z ósmego biegu na czwórkę w zakręcie, gdzie Verstappen i Hamilton stoczyli w 2021 roku całkiem fajną walkę. Trzeba tu uważać, bo ten tor jest nierówny bardzo w tym miejscu i bardzo łatwo stracić kontrolę. Tutaj dohamowanie do hairpina, do którego nie ma punktu hamowania, więc ciężko to wyczuć, no ale ja mam linię wyścigową. I tutaj już trudny techniczny zakręt, zakręt numer 10, bo musimy tu, nie dość, że on jest położony pod kątem, to skręcamy i hamujemy jednocześnie. Także to jest trudny zakręt, szczególnie bez ABS-u. Tutaj już oczywiście kolejna prosta z DRS-em, dohamowanie do zakrętu numer 11. Tutaj jedziemy pod górę i teraz szybki zakręt w prawo, przejeżdżany na pełnym gazie. Ale jak możecie zobaczyć, trochę tutaj odjąłem nogi z gazu.
Wchodzimy na kolejną prostą, kolejny zdradliwy zakręt na tym torze. Dlaczego, to zobaczycie w dalszej części tego filmu. Tutaj już ostatni zakręt, na spokojnie. Wiem, że to będzie w miarę ok czas jak na Q1. Wychodzimy na prostą startową, otwieramy skrzydło DRS i jest to czas minuta 29 872.
Dobra, tymczasowo P1.
Na niektórych pewnie jest to słaby czas. Dla mnie też, ale
A wyjedziemy poza tor, żeby puścić tam Ferrari.
szybszego za bardzo nie zrobię. Nie liczcie na dobrą jazdę w moim wykonaniu.
Pojechali obaj, dobra.
Jak szukacie dobrej jazdy, to nie do mnie.
Musimy jeszcze zrobić. Jak się podobno dostał niesłuszną karę 5 pozycji.
Tutaj już koniec pierwszej sesji kwalifikacyjnej. Wycofałem się w trakcie, udało się zaoszczędzić komplet softów, nie było drugiego wyjazdu.
Zrobię sobie w razie czego zdjęcie tej klasyfikacji.
Ten czas dał mi drugie miejsce z dość dużą stratą do pierwszego miejsca. No i zobaczymy, co przyniosą dalsze etapy kwalifikacji.
Dobra, będziemy rozpoczynać okrążenie pomiarowe.
No i będziemy rozpoczynać kolejne okrążenie pomiarowe w Q2, znaczy kolejne, pierwsze okrążenie pomiarowe w Q2, kolejne w tej sesji. Jak możecie tam w tle usłyszeć, tam jest mój głos, on jest jeszcze nagrany na starym mikrofonie, ten odcinek jest już nagrywany na nowym, także bardzo fajnie. Rozpoczynamy okrążenie pomiarowe w Q2. No co ja mogę dużo mówić, no zostawię was po prostu z tym okrążeniem. Jak możecie zobaczyć, będziemy tutaj już zbliżać się do końca okrążenia pomiarowego w Q2. Wyjście z ostatniego 14 zakrętu na prostą startową. Tutaj oczywiście zaraz odpalimy system DRS. I jest to czas minuta 29 623, także delikatna poprawa około 0,2 względem Q1.
Dobra, pierwsze miejsce póki co.
No, jak można zobaczyć, ten czas już
Ale progres wali pierwszy czas.
został przebity przez progracza. A tutaj tak, to są wyniki Q2. Jak widzicie, dostałem się spokojnie, znowu się wycofałem w trakcie Q2, żeby zaoszczędzić komplet softów, także Q1 i Q2 na łącznie dwóch kompletach softów przebyte.
Myślisz, że powtórka z Belgii?
Także mam dwa komplety na Q3 i jeden mi zostanie na wyścig, także jesteśmy w dobrej sytuacji i mamy jak najbardziej tempo, żeby walczyć o to pole position.
Mamy okrążenie pomiarowe.
Dobra, lecimy na ciekawszy segment kwalifikacji. Q3 bez pierdzielania się, zaczynamy okrążenie pomiarowe numer 1 w tej sesji, bo będzie jeszcze drugie. Jedziemy.
No i tutaj Q3 zaczynamy bez zbędnego pierdzielenia się, od razu okrążenie pomiarowe, dojeżdżamy do pierwszego zakrętu, mocne dohamowanie, przejeżdżamy Apex i zmieniamy od razu na bieg czwarty. Tutaj ważne jest, żeby ściąć trochę bardziej tą tarkę, ja ją ściąłem za słabo. Jesteśmy już na prostej startowej, tutaj inny kierowca Alpine nas przepuszcza, dojeżdżamy do zakrętu numer 4, tutaj lekko dotknięty Apex, ale większej różnicy to nie robi. Jesteśmy będziemy kończyć pierwszy sektor i jak widzicie, mapa podświetla się na fioletowo. Mamy najszybszy pierwszy sektor. Tutaj dohamowanie do hairpina, można było go przejechać lepiej, zdecydowanie. Ale jedziemy już dalej, jesteśmy na dohamowaniu do zakrętu numer 10 i tutaj też bez problemów, jak wiemy, ta tarka po prawej to jest dość ciężki temat i łatwo na niej zawisnąć wręcz tej edycji. Jesteśmy już na prostej, tutaj dohamowanie do zakrętu numer 11, zakrętu, który w tym odcinku jeszcze sporo emocji nam dostarczy, <laughs> dlaczego to zobaczycie. Tutaj już szybki prawy zakręt i tutaj już bez odpuszczania gazu. Tutaj lekko zdradziecki zakręt i lekko rzuciło bolidem, ale
Oj, ale mnie rzuciło. Nie było to optymalne wyjście.
tak, zepsułem wyjście, tak jak tam słyszycie w tle. Trochę czasu tu straciłem, nie wiem ile, nie myślę, że to nie jest jakaś ogromna strata, ale jednak jest. I będziemy tutaj już kończyć okrążenie pomiarowe i czas możecie zobaczyć teraz na górze.
29 300. To nie jest dobry czas.
Oczywiście sektory na fioletowo podświetlały się dlatego, że byłem pierwszym kierowcą, który wyjechał z boksu. No tu już jak widzicie czas został przebity.
No właśnie.
A tutaj zaczynamy już ostatnie pomiarowe okrążenie w sesji Q3. Jak widzicie, jestem za duetem z Ferrari. Trzecie miejsce to nie jest miejsce zadowalające mnie.
Ale Delta świruje.
Jak widzicie, delta w prawym górnym rogu świruje. Przejeżdżamy pierwszy zakręt.
Spieprzone T1.
Tak jak słyszycie, niezbyt dobrze przejechany T1. Delta tutaj jest na czerwono. Ale jedziemy dalej, jeszcze dużo okazji do odrobienia czasu będzie, między innymi zakręt numer 4, który można przejechać lepiej. I jak widzicie, miałem lepsze wyjście, ta delta jest na minusie. I pierwszy sektor to jest poprawa względem zeszłego okrążenia. Tutaj dohamowanie do hairpina i tak, na dohamowaniu straciłem, ale na wyjściu zyskałem i jadę lepsze okrążenie. Tutaj już dohamowanie do zakrętu numer 10. I ten zakręt został przejechany naprawdę dobrze. Tutaj była duża poprawa względem zeszłego okrążenia, bo idealne dohamowanie, idealne wyjście. No i jesteśmy na prostej i mamy przez to większą prędkość, odrabiamy. Tutaj teraz zakręt 11. Też dobrze przejechany, standardowo przejechany, bez większych błędów. Teraz dojeżdżamy do kolejnego zakrętu. Tutaj
Nie!
Dotknięta tarka i to koniec jakichkolwiek marzeń o pole position w tym wyścigu.
Ja pitole, ten zakręt znowu głupi. Kuźwa P5 będzie, albo i P6. I ja nie mogę, ja się poprawiałem.
Tak, poprawiałem się, no ale niestety tej tarki nie można w taki sposób dotykać.
Tej tarki się nie dotyka.
No i co? Przynajmniej ładnie uratowałem bolid na wyjściu, że się nie rozwaliłem.
Ja to było do wyciągnięcia jeszcze z 1/10 albo dwie.
Nie ma poprawy na tym drugim okrążeniu ostatecznie.
Ale zepsułem.
No i jakim wynikiem zakończą się te kwalifikacje, na którym miejscu je zakończymy? No tego się nie dowiemy, bo pan mądry kierowca Red Bulla przełączył scenę w OBS-ie podczas streama i mi się nie nagrały wyniki po prawie całe okrążenie formujące.
Jakby nie rozmawiajmy o tym, co się przed chwilą wyświetliło, okej?
Będziemy się tu już ustawiać do startu, do Grand Prix Bahrajnu.
O, dzięki, dzięki. Kurde, zimne opony.
Jak widzicie, jestem piąty, więc ostatecznie spadłem z tego trzeciego miejsca. Gdybym się poprawił, to pole position by nie było, ale byłoby wyższe miejsce, jeśli dobrze pamiętam, to P3. Będziemy się ustawiać, tutaj nowa funkcja w tej grze. I mamy fioletowe parkowanie, także będziemy mogli liczyć na mocny start.
Dobra, fioletowe. Czemu tu jest taka przerwa? Co jest?
Startujemy na oponach medium, tylko jeden kierowca przed nami na hardach, jest to kierowca Ferrari Progracz. No i czekamy tutaj już na rozpoczęcie wyścigu, będziemy startować do Grand Prix Bahrajnu. No i tutaj, jak można zobaczyć, trochę przyciąłem, bo wystąpiły małe problemy z połączeniem u hosta, przez co to ładowanie wszystkich trwało naprawdę długo. Ale to nic, zapalają się światła i będziemy startować z piątej pozycji do Grand Prix Bahrajnu.
Aha. Aha. Co się dzieje?
No i ruszamy. Tutaj widzicie, co po prawej się dzieje, to te problemy z połączeniem, o których mówiłem. Dwóch kierowców z problemem z połączeniem, wyprzedzamy mojego teammate'a, wyprzedzamy kierowcę Ferrari i tam przez zdarzenie z tyłu wleciał we mnie Haas, zostałem zepchnięty na tarkę, no i zblokowałem opony, więc ostatecznie spadłem o jedną pozycję po tym starcie.
Fajnie. Super. Co tu się dzieje? Tu jest chyba jedno wielkie desynchro.
Przede mną się pojawił kierowca Mercedesa Luki Lucasyno, który no na starcie był za mną. Szkoda wielka tego, że zostałem tak uderzony, bo naprawdę mieliśmy dobry start. Tutaj lekko straciłem kontrolę nad bolidem, ale już jest ok. Zostałem zepchnięty na tarkę, na tej tarce bardzo łatwo zblokować tylnie koła, no i je zblokowałem. Tutaj już dojazd do hairpina i widzimy walka kierowców Mercedesa i to całkiem ostra walka. Tutaj host już zdążył wrócić do lobby.
Tu miałem dobry start i teraz ja nie wiem, czy ja mam desynchro, czy co? No nie ma X-a, także...
Tutaj się jeszcze zastanawiałem, czy nie mam desynchro przypadkiem, ale ostatecznie się okazało, że na szczęście nie, na szczęście ta gra nie jest aż tak bardzo niełaskawa dla mnie.
Nieudany start, nieudany. Bo dostałem, kurde, strzała od kogoś. Muszę pamiętać, żeby potem powtórkę zapisać i sprawdzić, co tam się wydarzyło, ale dobra, mniejsza, jedziemy.
Tutaj już pokonaliśmy kolejną prostą, widzimy nadal nic się nie zmieniło kierowcy Mercedesa przede mną.
Teraz dojeżdżamy do zakrętu, który dał mi się we znaki w kwalifikacjach, ale mamy z niego dobre wyjście. I widzimy tutaj kierowca Mercedesa nas puszcza, prawdopodobnie chciał puścić swojego teammate'a, no ale przy okazji ja na tym skorzystałem. Przechodzimy tu już do okrążenia czwartego i tutaj możemy zobaczyć, Rado walczy z Perezem w pierwszym zakręcie, prezesem, przepraszam. I widzimy, wyprzedza go na wyjściu z zakrętu drugiego i przez te ostatnie trzy okrążenia nic się nie działo, po prostu goniliśmy prezesa, ja się ciągnąłem w DRS-ie za Radem.
A, fajnie, nie mam DRS-u, super.
No i widzimy, Rado się utrzymuje tutaj przed kierowcą Haasa, no i tutaj ja zaraz pójdę w jego ślady, też wyprzedzę prezesa.
Ło, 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 ło.
No tutaj w trakcie po mojej reakcji <laughs> było słychać, że troszkę szybciej zabiło serce, bo troszkę ten bolid nie był pod kontrolą przez chwilę, no ale udało się go wyratować. Generalnie z tego odcinka będzie można skleić jakąś kompilację ratowania bolidu, bo <laughs> będzie tu tego trochę. Tymczasem jesteśmy już na prostej po zakręcie numer 10, chciałem powiedzieć startowej. Tutaj używam ERS-u DRS-u, ale no słabe wyjście i nadal jestem za kierowcą Haasa, ale jak widzicie ja tego ERS-u trochę mam, a jemu już mruga lampka. Także jest no na wyczerpaniu z ERS-em. Migająca lampka oznacza, że kierowca ma poniżej 10% ERS-u. I tutaj widzicie dobre wyjście z zakrętu. Na tyle dobre, że prawie uderzyłem prezesa w tył bolidu, ale zdążyłem zareagować. Będziemy tutaj wychodzić na prostą startową. No i widzimy, kierowca Haasa zjeżdża do prawej. No my tutaj wykorzystujemy DRS, oczywiście też ERS dla pewności, żeby na pewno uporać się tutaj z prezesem. No i jesteśmy przed nim i jedziemy dalej za Radem. Jesteśmy w sekwencji zakrętów numer 1 i numer 2. Nadal jadę za Radem. Tak jak mówiłem, z tego filmu można zrobić kompilację ratowania bolidu. Jesteśmy już na okrążeniu siódmym. Nic, kompletnie nic się nie działo oprócz ratowania bolidu przez poprzednie okrążenia. Nadal jechałem w DRS-ie, za Radem mieliśmy podobne tempo, także dla mnie to była dobra opcja. No i tutaj wyjście z mojego ulubionego zakrętu w kwalifikacjach.
Oj, oj, oj.
No i tutaj Rado popełnił ten sam błąd co ja, no ale on nie miał tu już tyle szczęścia, żeby wyratować ten bolid.
Rado poleciał. Kaziewski jest ten zakręt. Bartosz Kaziewski.
No i pojechał na hot doga do Żabki. Powoduje to, że wychodzimy na drugie miejsce i jesteśmy za kierowcą Aston Martina. Prawdopodobnie nie było tego w filmie, możliwe, że to pominąłem, ale kierowca Ferrari wyspinował.
Ale żyje, żyje Mercedes.
Tutaj pytałem, czy Rado żyje, czy odpadło mu koło, ale na szczęście żyje i jedzie dalej.
Tracę 3 sekundy.
A tutaj przeskakujemy już do okrążenia 12. Nic, kompletnie nic się nie działo. Cały czas taka sama różnica do kierowcy przede mną, za mną. Nic się nie zmieniało, nic się nie działo na torze. No i tutaj zjeżdżamy do boksu, jak widzicie fioletowy pit stop. Zmieniamy opony na hardy. Nie ma tutaj innej opcji w tym przypadku, bo nie ma żadnego safety cara ani nic. No i będziemy teraz, wiadomo, na nierozgrzanych oponach, tak jak też możecie usłyszeć w tle, będziemy wyjeżdżać i wyjedziemy na miejscu, zaraz zobaczymy którym.
Teraz trzeba rozgrzać te opony.
Jesteśmy na miejscu szóstym. Przed nami Black King z Aston Martina.
W ciągu dwóch okrążeń 3 razy uratowałem ten bolid. Krzak by spinował.
Razu uratowałem bolid, okrążenie 18, nic się nie działo, a jednak się dzieje.
Safety car. Nie, nie zjeżdżam, nie ma co. Kuźwa, mogę zjechać po softy, jestem debilem.
Tak jak słyszycie, tutaj grande strategia, no co, no dym.
Jestem generalnie największym debilem, jaki istnieje na tej ziemi.
Tak, ja się zgadzam z tym, co wtedy powiedziałem. No nic się nie działo, nagle wyjeżdża safety car. Dwa okrążenia, jeśli dobrze pamiętam, albo nawet jedno okrążenie po moim boksie. No także ja się wstrzeliłem ze strategią zjazdu do pit stopu perfekcyjnie, niczym Ferrari. Chciałem tutaj jeszcze zjechać do boksu, no bo wyjechał on idealnie przed moim boksem, przed zjazdem do boksu po prostu.
Było zjechać.
Chciałem zjechać, ale coś sprawiło, że odszedłem od tego pomysłu, no a mogłem zjechać po softy, bo przecież to by było tylko 10 okrążeń. Znaczy wiadomo, tylko w tej grze te softy szybko się zużywają, zwłaszcza w Bahrajnie, ale dojechałbym do końca. No i tutaj jak widzicie już powiedziałem inżynierowi, że zjeżdżam na tym okrążeniu. No i zjadę oczywiście po softy, także dosyć nietrafiona decyzja, <laughs> tutaj jeszcze lekki uślizg tylnych kół na wyjściu z dziesiątki. Będzie ciekawsze do... No i tutaj podjęta już strategiczna dobra decyzja, zjeżdżam do boksu oczywiście po softy, drugi boks w tym wyścigu. Będę zmieniał z hardy na softy, tak jak już powiedziałem, tutaj fioletowy pit stop. Miałem szczęście, bo na tym okrążeniu, które jechałem jeszcze na hardach, przed zjazdem do boksu, ale już w trakcie samochodu bezpieczeństwa, mogłem jechać praktycznie na pełnym gazie, bo delta cały czas była zielona, jedynie na końcu tam lekko czasami była czerwona, ale tak to była zielona i jadąc, jak jechałem normalnym tempem na pełnym gazie, także tu mi się poszczęściło, nie wiem, czy to był błąd gry, czy o co chodzi, bo z tą deltą to różne rzeczy się dzieją.
Byle przed McLarenem wyjechać, byle przed McLarenem. Dobra, będę przed McLarenem.
No ale fakty są takie, że jesteśmy na nowych softach i w sumie nie straciliśmy pozycji względem tego, co byśmy mieli, gdybyśmy zjechali od razu, gdy wyjechał samochód bezpieczeństwa. Także tyle z plusów tutaj, grande strategia jeszcze okazała się łaskawa.
No to przez ten safety car się wyścig urozmaicił.
Tak, zdecydowanie safety car nam rozruszał ten wyścig, bo trzeba to powiedzieć, była lekko stypa. I dlaczego pokazuję wam ten fragment? Patrzcie na to, za mną jest kierowca McLarena, dublowany. I teraz zrównał się ze mną, ale zahamował i się cofnął.
Co?
Tak.
Nie, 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 ja nie oddaję pozycji.
Gra F1 zrobiła to, co lubi najbardziej, czyli stwierdziła, że w sumie to dublowanemu kierowcy, który jest za mną, mam oddać pozycję.
I zaś będzie trzeba zgłoszenie wysyłać, bo ja pierdzielę, ludzie są po prostu świetni.
Tu byłem troszkę zdenerwowany, że kierowca McLarena nie wiem, czemu się ze mną zrównywał, czy się zagapił, czy o co chodziło. W każdym razie nie pocieszył mnie ten fakt. No ale oczywiście ta kara, już wam mogę powiedzieć, została zdjęta po wyścigu. No oczywiście pozycji nie oddałem, bo to błąd gry, no i tak, jedziemy dalej na tym miejscu, na którym byliśmy i dalej za samochodem bezpieczeństwa.
Jezu, co jest?
Koniec. Tutaj inni kierowcy mieli lekkie problemy z deltą, przez co było agresywne hamowanie dosyć. No ale będziemy mieli restart. Jestem pierwszym kierowcą, który jest na nowych softach, także przede mną trzej kierowcy, którzy są na starych gumach i tutaj będzie dobra okazja, żeby wygrać ten wyścig.
A, fajnie, gazu nie mogę wcisnąć, kurwa.
Trochę się zdenerwowałem, bo <laughs> restart to jest dobre miejsce na wyprzedzanie, a tutaj gra nie pozwoliła mi wcisnąć gazu.
Zajebista jest ta gra.
I nie mogę wcisnąć tego gazu, przez co ten restart był beznadziejny. Dziękuję grze F1. No i się trochę zdenerwowałem. Ale mniejsza z tym, jedziemy. Tam za mną, jak możecie zobaczyć, jest kierowca McLarena Kubix, który w Q1 miał świetny czas. 60 przewagi nade mną. Tutaj dohamowanie do hairpina, no i moja reakcja była świetna, ale odejdźmy od niej, no ruch.
Niektórym to trzeba studzić głowę. No i super, i szak jest za mną.
Tak, tu się zdenerwowałem, bo kierowca Ferrari jest za mną.
Na softach.
On ma dobre tempo, nie chciałem go mieć za sobą. Co zrobił kierowca McLarena, nie wiem, zapytajcie go. Fartem tam uniknąłem po prostu kontaktu, bo kierowca Ferrari Progracz szybko stał się duchem. To samo kierowca McLarena i dzięki mnie tylko nie musiałem tak naprawdę, no nie było dla mnie zagrożenia. Wiadomo, że lekko zmieniłem linię jazdy, żeby ich uniknąć, no ale byli oni duchami, więc na szczęście w nikogo nie walnąłem.
Our gap behind is 0.8 seconds. Okay, they're on old softs. Time last lap was a 2 minutes 14.8.
9.
Jak widzicie, ten wyścig toczy się naprawdę świetnie, bo jesteśmy na... No, kto by się spodziewał, że będę z P5 walczył o zwycięstwo? Znaczy, spodziewałem się, ale nie wiedziałem, że to będzie na tyle proste w sumie zadanie, no bo co, jestem na nowych oponach, no to pozostało mi formalność wyprzedzić tylko tych kierowców przede mną. No i tutaj będę się brał za kierowcę Aston Martina na prostej. Jak widzicie, używam DRS-u, ERS-u, zrównuję się z nim, mam prawo do overlapa, trzymam się wewnętrznej.
No i zajebiście.
Ja nawet jeszcze nie wiem, jak te wszystkie słowa wypikam, ale... No tak, no tu jeszcze kierowca McLarena mnie wyprzedził, ale już naprawdę mniejsza z tym. To, co tam się stało, to... Tak. No zdenerwowałem się, bo jechałem po zwycięstwo, w tym momencie wiedziałem, że już jest po zwycięstwie, po jakiejkolwiek walce o zwycięstwo. A szkoda, bo 25 punktów na początku sezonu by się przydało. No zdenerwowałem się tam, zagotowałem. Co będzie widać później, że już nie byłem w stanie jeździć na pełnym skupieniu.
Właśnie zrobiłeś program najgłupszy ruch, jaki mogłem. Kurwa.
<laughs> Tak, tutaj potyczki zawodników Kubiksa i Progracza, część druga.
Okay, clear.
Progracz został za nami, jakby to ładnie powiedzieć, jechał sobie bokiem, był wieziony przez kierowcę McLarena. I tutaj dojeżdżamy do hairpina. Tak, zagotowałem się. Byłem... Wstyd mi trochę, że takie rzeczy mówiłem. Mam nadzieję, że to wyciszyłem i o tym nie zapomniałem. Tutaj już nie było chłodnej głowy. No i popełniałem... <laughs> Zdenerwowałem się, co ja mogę powiedzieć.
5% baterii. Gdzie jest moja bateria?
Tak, to mnie do dzisiaj zastanawia. Gdzie ja zużyłem tą baterię na tych ostatnich okrążeniach? No co, no przed hairpinem się zagotowałem i... No i wyszło na to, że wykluczyłem się z walki o top 7-5, tak naprawdę z własnej winy.
Tutaj Luki mnie puścił, dziękuję za to bardzo. Fakty są takie, że mogłem walczyć o zwycięstwo, prawdopodobnie się powtarzam, ale naprawdę mogłem walczyć o to zwycięstwo, czułem dobre tempo w wyścigu, no ale to, co stało się w tamtym zdarzeniu, no to nie rozmawiajmy już po prostu o tym i o moich reakcjach też nie rozmawiajmy. Jedziemy dalej, walczymy o cokolwiek, no bo jak wiadomo, każdy punkt się liczy.
Okay, that starts 5 laps 5 laps of fuel left.
Mamy 26 okrążenie z 29. No i co? Może się uda odrobić chociaż parę pozycji, wciąż mam nowe opony.
Chyba tak to przesłożyć. Dobra, trzeba dojechać ten wyścig. Co jest?
A tutaj, jak możecie zobaczyć, nie minęła chwila, no i Baxter odpada z sesji.
Safety car!
Mamy kolejny safety car, co mnie w sumie ucieszyło, no bo liczyłem, że może ktoś jednak stwierdzi, że zjedzie jeszcze po te nowe softy i dostanę parę pozycji, dzięki którym awansuję do góry, zdobędę jakieś punkty. Mogę już powiedzieć, że tak się nie stało, że nikt po te softy nie zjechał.
Podjeżdżają tam z przodu do boksu, proszę.
Ale mimo wszystko się cieszyłem, bo znowu stawka się zbije i miałem jakąkolwiek szansę powalczyć o coś.
Speed car in this lap.
No i będziemy mieli już drugi restart w tym wyścigu.
Kurwa mać.
Remember, there's no overtaking until the timing line.
Tak. Nie wiem, co tu się stało.
Zajebista gra.
Tak. Świetna gra. Będziemy mieli restart, jesteśmy daleko z tyłu, no i to nie jest zadowalająca pozycja. No i mamy restart, tym razem na szczęście bez błędu z gazem, bez rewelacji, zwykły restart. Tutaj dość spora prędkość na prostej, ale już odpuściłem wejście jakiekolwiek pod łokieć w pierwszym zakręcie, bo byłoby to zbyt ryzykowne. Także jedziemy dalej, tutaj błąd Achima i go wyprzedzamy.
O, Kubic poza punktami, jak mi przykro.
Tutaj się trochę pobawiłem bolidem i poszedłem nim bokiem. Żartuję oczywiście, ale kolejny raz udało się mi wyratować bolid, także ja sobie składam gratulacje.
You're increasing the gap on the car behind by 5 tenths a lap.
Tutaj ratowanie bolidu, część już sam nie wiem która, ale po raz kolejny poszedłem bokiem i to znowu na tej czwórce, z której ciężko się wychodzi, w której łatwo popełnić błąd.
O, Gado, siema Gado.
Tutaj kolejna ostra walka między kierowcą Aston Martina i Mercedesa. Tutaj kierowca Alpine i ja stwierdzam nie, w dziesiątce, a na czwartego nie wchodzę.
Nie, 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 nie.
Ale tutaj udało się wyprzedzić Rada, kierowcę Mercedesa. No i jesteśmy przed nim, zawsze jakiś pozytyw, prawda?
No właśnie tak nie do końca, bo dohamowanie do zakrętu numer 11
Kurwa, co tu się dzieje?
dostaję... No...
Co tu się dzieje?
Rado przestrzelił hamowanie, walnął mnie w tył. Potem dostałem jeszcze strzał od Progracza, którego oczywiście nie obwiniam, bo nie miał na to wpływu, że nagle mój bolid wpadnie pod jego koła.
Czy ja mam naprawdę jakieś dysynchro, bo to tak wygląda. Ja nie wiem, może ja 2 godziny jadę wyścig z botami. Naprawdę nie wiem. Proszę, żebym miał desynchro, bo jak to się dzieje naprawdę...
No, tu miałem nadzieję, że ja mam dysynchro, że tak nie wyglądał ten wyścig.
Kurwa, prezes to zrobił z takiego miejsca wygrać.
Tu jeszcze spin zawodnika Mercedesa na ostatnim zakręcie.
Okay, there's been an incident on track resulting in loose debris.
No i dojeżdżamy poza punktami. Bardzo pechowy wyścig. Nie uważam, żeby w tych incydentach była moja wina.
Dobra. Kończymy streama, bo ja nie mam siły.
No i tu skończyłem streama, bo się zdenerwowałem.
Dziękuję wszystkim, co byli i...
Tutaj możecie zobaczyć ostateczne wyniki. Wygrał Shark Chameleon, jednak werdykty mogą zmienić ten wynik. Jeśli chcecie zobaczyć ostateczne werdykty, to zapraszam na fanpage'a ligowego, którego macie w opisie. Zapraszam do zostawienia lajka, subskrypcji, napisania jakiegoś komentarza, co mogę robić lepiej. Mówię, to jest mój pierwszy film i na pewno następne odcinki będą lepsze, bo ja mam pomysł, jak to robić, mam pomysł, co robić, tylko potrzebuję to wprowadzić w życie. No i tyle. Mam nadzieję, że będziecie ze mną i będziemy się tu fajnie bawić. Dziękuję za oglądanie tego trochę rozczarowującego wyścigu. Zapraszam już za parę dni do odcinka z Virtual Polish Series League. W opisie macie też mojego Twitcha, ja tam streamuję, możecie oglądać na żywo, jak się bawię. Zapraszam na Twitcha w opisie, zapraszam na fanpage'a w opisie. Zapraszam do obserwowania, żeby być na bieżąco, naprawdę będę wdzięczny, bo to się na początku przyda, taka motywacja. Dziękuję za oglądanie, życzę miłego dnia, cześć.